Dobry, pamiętacie, jak grupa nastolatków lubujących się w liściach konopi siała zniszczenie w Europie? To nie jest zarys fabularny nowego Fallouta, to droga Ajaxu do półfinału Ligi Mistrzów w 2019 roku. Zanim zaczniemy, możesz zostawić lajka, komentarz, subskrypcję, cokolwiek. Jak na prawdziwego czarnego konia przystało, Ajax zaczyna przygodę od eliminacji do Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że żaden czarny koń nie poczuje się urażony, że użyłem takiej metafory. Ale wracając, pierwszą ofiarą miłośników CBD był zespół, którego nazwa brzmi, jakby była nadana zorganizowanej grupie przestępczej, a nie klubowi piłkarskiemu. W pierwszym meczu były lekkie turbulencje, ale udaje się wygrać 2-0. W rewanżu Ajax musiałby się mocno postarać, aby nie wyjść z tego dwumeczu jako wygrany. W początkowej fazie spotkania, kiedy nie potrafili wykorzystać stuprocentowych sytuacji, myślałem, że faktycznie może być coś na rzeczy, ale okazało się, że oni po prostu potrzebują 5 setek, żeby zdobyć jedną bramkę. Można powiedzieć, że to taki syndrom amsterdamski, bo to się będzie powtarzało bardzo często w następnych spotkaniach, aż ostatecznie się zemści. Ale jeszcze nie w tym meczu. Piłka wpada do siatki po raz drugi, a po upływie jakichś 30 minut spotkanie zostaje wyjaśnione na pysk 0-3. Na koniec Onana perfidnie wkopuje piłkę do własnej bramki, żeby nie było, że za bardzo ośmieszyli rywala. W kolejnej rundzie przyszedł czas na Standard Liège. Ciekawa ciekawostka, w ich bramce był bramkarz znany z tego, że wraca do życia tylko kiedy zaczynają się Mistrzostwa Świata, niejaki Guillermo Ochoa, czy jakoś tak. Tym razem jego obecność pozwoliła strzelić Ajaxowi dwie bramki, ale spokojnie, belgijski klub w dramatycznych okolicznościach zdołał doprowadzić do remisu. Rewanż zweryfikuje. I to zweryfikuje dość boleśnie, początkowe podśmiechujki zmieniają się w traumę. Na usta samo ciśnie się zdanie, gdzie jest opór, jakakolwiek reakcja. Zawodnicy Ajaxu kręcili sobie ruletki w polu karnym i nikt nie miał śmiałości do nich doskoczyć. Dwumecz kończy się wynikiem 5-2. W ostatniej rundzie wylosował im się waleczny zespół, Dynamo Kijów. Wybuchowe widowisko będzie. Pokazuję tylko pierwsze spotkanie jak coś, bo w drugim był bezbramkowy remis. Wracając do meczu, zawodnicy sobie biegają, podają i strzelają. Dynamo nawet doprowadziło do remisu i to by było na tyle z ich strony. Nic więcej nie pokazali. Ajax wdupcył im dwie bramki, mogli nawet więcej, ale wiadomo, jak to jest z ich skutecznością. Miłośnicy konopi pewnym krokiem zmierzają do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Grupa wylosowana taka nie za łatwa, nie za trudna, idealna, żeby wyjść z drugiego miejsca. Pierwsze mecze mniej więcej zarysowały hierarchię w grupie i niestety zespół z Aten będzie na samym dnie tej hierarchii. Pierwszym poważnym rywalem na drodze Ajaxu jest Bayern Monachium, który na tamtą chwilę miał w składzie jednego z najlepszych napastników świata. Akurat w tym meczu zastępował go Robert Lewandowski, ale jeżeli tylko Sandro Wagner by grał, to Bawarczycy na spokojnie mogliby zdominować spotkanie, a w konsekwencji tego po prostu je wygrać, ale muszą się zadowolić remisem. No trudno, może w rewanżu trener Bayernu wybierze odpowiednie osoby do kluczowych ról.
Ajax po dwóch meczach ma już 4 punkty, co jest bardzo dobrym wynikiem. Po pierwszym spotkaniu z Benficą tych punktów będzie już 7. W rewanżu z portugalskim klubem Onana na przemian mecz ratował i utrudniał, w zależności jaki miał humor w konkretnej minucie. Mimo tych przeszkód dosłownie rzutem na taśmę udało im się mecz zremisować. Rewanż z Atenami o dziwo nie odbył się na Akropolu, a na jakimś zadupiu. W każdym razie forma gospodarzy była daleka od tej boskiej, zdecydowanie bliżej im do proli. Ostatni mecz w grupie, jedna i druga drużyna miała zapewnione wyjście do 1/8, ale wygrana dawała pierwsze miejsce, a co za tym idzie, teoretycznie łatwiejszego rywala w kolejnej rundzie. Niestety Lewandowski ponownie wyszedł w pierwszym składzie i coś tam strzelił, ale też zmarnował kilka setek, a Sandro Wagner siedział cały mecz na ławce. Nawet kiedy posypały się czerwone kartki, trzeba było gonić wynik. Ewidentnie trener nie doceniał Wagnera albo przeceniał Lewandowskiego. To był dziwny mecz, a fakt ten najlepiej podkreśli to, że trzy ostatnie bramki padły odpowiednio w 87, 90 i 95 minucie. Remis dał Bayernowi pierwsze miejsce, Ajax będzie musiał iść trudniejszą drogą i to sporo trudniejszą, bo w 1/8 wylosowali zeszłorocznego zdobywcę pucharu, Real Madryt. Pierwszy mecz w mieście miłośników konopi. Zmieniają się rywale, miasta, ale syndrom amsterdamski pozostaje niezmienny. Ajax do strzelenia jednej bramki potrzebuje tuzina świetnych sytuacji, które marnuje w sposób koncertowy, a najlepsze jest to, że ci z Madrytu po prostu kopią piłkę daleko, gdzieś tam pojawia się jakiś skrzydłowy, tym razem był to Vinicius i 1-0. 15 minut zajęło Ajaxowi, żeby odrobić, a 12 Realowi, żeby strzelić bramkę decydującą. Na koniec Ramos robi firmóweczkę, a Dolberg, biegnąc sam na sam, podaje piłkę do bramkarza. Jednobramkowa zaliczka przed rewanżem, Real Madryt pewny siebie jak nigdy dotąd. Piłkarze wychodzą na murawę, stoją dumnie jak palmy w Cali. Po pierwszym gwizdku można zauważyć, że role się odwracają. Teraz to Real marnuje swoje sytuacje na potęgę, a piłkarze Ajaxu bawią się jak nigdy dotąd. Wesoło hasają pomiędzy zawodnikami z Madrytu, a od czasu do czasu, ośmieszając obronę królewskich, strzelają jakąś bramkę. To spotkanie dodało plus 50% do wartości rynkowej każdego zawodnika. No ale czego się można spodziewać, jak dosłownie pluje się w twarz obrońcy tytułu i to na jego własnym stadionie. Bramka honorowa zostaje przyćmiona przez strzał jakiegoś Szona. W sensie nie chodzi mi o kobietę lekkich obyczajów, tylko piłkarz tak się nazywa, Lasse Schöne. W ćwierćfinale czeka Juventus z ambitnym Ronaldo na czele. Portugalczyk pokazał swoim włoskim kolegom, gdzie leży Amsterdam. Pojechali tam i byli klepani jak dzieci. Jakby tylko ci z Ajaxu wiedzieli, że piłkę trzeba kopnąć do bramki, a nie jak najbliżej bramki. No ale syndrom nie wybiera.
W pewnym momencie piłka zostaje wrzucona w pole karne, obrońcy rozstąpili się jak Morze Czerwone, a Ronaldo strzelił gola otwierającego. Na szczęście David Neres w przerwie dostał śmiesznego papieroska i już w 46 minucie w pojedynkę poskładał blok obronny i wyczarował bramkę. Potem było kilka strzałów i interwencji bramkarza, ale 44 minuty to za mało, żeby coś z tego wykombinować. Pierwszy mecz kończy się remisem, każdy rozczarowany, więc można jechać do domu. Kolejne 90 minut pięknego futbolu przed nami, a może i więcej. Ambitny Ronaldo od pierwszych minut zaczął ostrzał, a jeden jego pocisk nawet wpadł do bramki. Ale co z tej radości? No co z tych prób? Jak chwilę później jest wyrównanie, a dłuższą chwilę później De Ligt z główki ustawia spotkanie tak, że zawodnicy Juve mogą co najwyżej groźnie popatrzeć i pójść do szatni. Ajax w półfinale. Akurat Tottenham grał najlepszy sezon w swojej historii. Może trochę wyolbrzymiłem, ale co mnie to obchodzi. W Londynie zaczęliśmy od pięknego widowiska, jak na jakimś koncercie. Koncert zagrał również Ajax. Donny, połamany ludzik Van de Beek, strzelił bramkę, co sprawiło, że zawodnicy Konopi mogli się skupić na kontrolowaniu spotkania i kto wie, może by nawet strzelili kolejną bramkę, gdyby tylko nie byli sobą. Gdyby tylko w DNA nie mieli wpisane, że na 10 strzałów to 8 ma być obok bramki, 1 ma być słupka, a ten pozostały to może będzie gol. Może. Super pozytywnym wynikiem ugoszczą u siebie kogucików. Piękny Amsterdam, ulicami roznosi się głośny hałas, na stadionie unosi się zapach smrodu spoconych kibiców z Holandii, którzy myślą, że ich zespół na spokojnie będzie w finale, bo strzelają jako pierwsi bramkę i w dodatku mają kupę szczęścia. Dodajmy też, że koguciki były lekko nieporadne, do tego stopnia, że tracą drugą bramkę. Czy może tutaj się zdarzyć coś złego dla Ajaxu? Ja wiem co. Pewien piękny łysy fawelarz, który od co najmniej 20 lat był określany mianem wielkiego, młodego talentu, może w końcu zagrać spotkanie na miarę określeń jego talentu. Genialne spotkanie. Pierwsze i ostatnie w swojej karierze. Los chciał, że akurat teraz się odpalił. Najlepsze jest to, że Ajax przy wyniku 2-2 mógł wykorzystać stuprocentową sytuację i po zabawie, ale chłop nie trafił nawet w światło bramki. No i takie to życie już jest. Raz nie strzelasz i przegrywasz, a potem strzelasz i też przegrywasz. Ajax na tarczy, Pochettino płacze, a ja się żegnam. Słyszymy się niebawem. Żegnam.